Katarzyna Żerko. Katolicki głos w internecie.
Ostatnio zabrałam mojemu uczniowi komórkę, wzięłam do domu. Co ja tam zobaczyłam, to straszna rzecz. Gra się nazywa
Szybciej z tą lodziarnią!
O co chodzi w tej grze? Już tłumaczę. Naciąga się ptaka i
Się żywym ptakiem w płot.
Kto to widział? Takie rzeczy, żeby dla naszych dzieci to serwować, tak uczyć dzieci. Za to dostaje się klęczenie z doniczką, linijką po łapach, targanie za uszy, pisanie 100 razy będę grzeczny, prace społeczne, konfiskata komórek, segregacja śmieci, zbieranie makulatury.
I zabija. I to wszystko za masońskie pieniądze, za
A komórka przez przypadek wpadła mi do wody. Ha, ha.
Również.